W kolejnym odcinku y, będziemy grać challenge, jedna skrzynka challenge. Dobra, to są moi ziomale Iwo, y, Godin i mama. Y, zaczynamy, za, zaczynamy, zaczynamy challenge.
Siemaneczko.
To będzie bardzo hardkorowe. Chcecie coś powiedzieć?
<laughs> Siemano mordeczka, widzowie.
Nie.
Okej. Okej, okej. Rozpoczynamy ten challenge.
Oglądaj TikTok.
Kurczę, trochę długo nas wczytuję.
Okej. Pamiętajcie o sub subiku i łapce w górę.
Napiszcie, napiszcie komentarz, jedna skrzyneczka.
Na, napiszcie w komentarzu y, hashtag skrzynka. A my zaczynamy pier, pier, pierwsze podejście, pierwsze podejście <laughs> zaczynamy.
Jest cel, już nas wczytuję. To tej wspaniałej rozgrywki.
Napiszcie w komentarzu, czy nam się uda, czy nie.
No właśnie, a my za, y, lecimy.
Sildo.
Lecimy z tym.
Czyli,
Ale się w dupę walą dziewczynki.
Okej, tutaj.
czyli to, co mi wyleci, tym mam grać z pierwszej skrzynki.
No, to co wam leci z pierwszej, tym gramy.
Okej.
A lecimy na jakąś miejscówkę czy na jakieś odludzie? Znaczy nie.
Leci, lecimy na... Na farmę Furii.
Nam na zielony taras poleciał. Na zielony taras, dawajcie.
Na farmę Furii. Farmę Furii.
Na zielony.
Farmę Furii.
Dobra, lecimy na farmę Furii.
Okej, okej.
Tylko nie wywalmy się za zero, bo to Battle Royale.
Okej, okej.
Właśnie mówię.
Panowie, tylko nie, tylko nie jak taki jeden kolega.
Nasz kolega jest botem.
Gabi?
Tak.
Emeryt, emeryt.
A Zeberci Eza.
Panowie, cicho, on to będzie oglądał.
Jed jedenastoletni emeryt.
Okej, okej. Nice. Zaczynamy pierwszą rozgrywkę normalnie, Essa.
On teraz w Robloxa gra.
Farmę Furii.
Pamiętajcie tylko, tylko, pamiętajcie tylko jedna broń.
Ile mamy prób?
Jedna próba, jedna próba.
Ile mamy? Jedna próba na wygranie gry.
Jedna próba na wygranie gry. Czy nam się uda?
Ja cię kręcę, to będzie ciężkie wyzwanie.
Czy nam się uda? Oglądajcie do końca.
<laughs>
A, ale powiedziałem.
Sweet.
Okej, okej. Teraz skupieni i lecimy na pierwszy, pierwszy challenge. Pierwsza skrzynka, pamiętajcie. Nie druga, tylko pierwsza.
Gapster mi, Gapster mi proszę, zapraszam, dodaje, daje numer.
Nie.
Tylko byle nie, tyl, tylko byle nie pistolecik.
E,
Lecą tutaj ludzie.
Tylko byle, byle nie pitol.
Dobra.
kurczę, zbugowała mi się myszka.
Leci trio, lecą dwa czy trzy triosy.
Myszka mi się zbugowała.
Oh no.
Widzowie, myszka mi się odłączyła chyba.
Dobra, już widzę moją pierwszą skrzynkę.
Yeah.
Widzowie, skrzynka mi się odłączyła.
Dobra, jak coś, to możemy na początku...
Pitolet. Pitolet.
Kurwa! Dezodorant!
<laughs> Let's go, Emma.
Ja mam, ja mam M K, M K mam. Panowie,
Chyba go nie zabiję!
O ty, czyli odtąd...
Chyba go nie zabiję, panowie, on jest za mocny. O!
O nie, tam są typy, dawajcie, fragujemy.
Dobiłem go kilofem, żeby go upokorzyć.
Zdech, dawaj go Godin, brawo Godin. O nie, ale on jest mocny.
Zabiłem typa dezodorantem.
Zdech.
Pipka!
Dostałem dezodorant jako pierwszą broń, w sensie...
Brawo chłopaki, wywalamy wszystko i, i
Pokaż, co dostałeś.
Nie, nie czuję, nie czuję się
fragujemy.
Chłopaki, jak, chłopaki, jak oceniacie moją furkę?
dosyć cool.
Ale jak chcę...
Ja...
Jadę tam do was, bieda. Jak tam oceniacie furkę?
Chłopaki, jak coś, to możemy na przykład jak z...
Jaka furka, taka dziurka, tak mówili.
może... Możemy na przykład złotą, złotą, złote, złotą M-ką, jak ktoś ma M-kę, możemy grać.
A itemy, które podniosę, się liczą?
Dobra, i teraz...
Nie.
Znaczy no, leczenie możesz mieć jakie chcesz.
A.
I teraz napiszcie
No,
Ale na przykład...
widzowie, jak mi się podoba moja nowa bryka.
silne.
A jak masz...
Mam pomysł, zróbmy, zróbmy Skybase.
Jak masz... To, o, to też dobry pomysł. To, to pomysł na
O, tak!
Robimy Skybase.
następny odcinek.
Robimy
To jest
Ej, chłopaki, bo jestem
Skybase.
dobry
milion kilometrów od was. Poczekajcie na mnie.
Robimy Skybase.
Jest to jakaś fura, bo jestem solo. No gdzie wy jesteście już, no?
O nie, no.
Jesteśmy na środku.
Jesteśmy przy jądrach.
Smarty sk.
Okej, lecę do was.
Kogo jąderko szczypie?
Nazwać psa. Nazwać psa.
Pamiętajcie, tylko jedna broń, tylko jedna broń.
No mi dało jebany dezodorant.
Dobra, już mam pięćset drewna, ja już mam pięćset drewna, skąd zaczynamy?
Ale Skype jest następny odcinek, następny odcinek.
Dał mi jebany dezodorant.
Tak, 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 Skype jest następny odcinek.
Nie, to mam dwa w jednym.
Nowy.
No dobra, możemy spróbować.
Dezodorant dwa jeden Head and Shoulders.
Ej, mnie potrąci, on mnie potrąci!
Head and Shoulders.
No i nie mogę tego podnieść. Nie
Mam dwieście
Co mi wyleci?
mogę.
siedemdziesiąt sześć drewna. Six, seven.
Dobra, ja tutaj farmię normalnie.
Six, seven.
Pamiętajcie, aby mieć coś do zejścia.
Lewy.
Fajnie, że poczekałeś.
Jakiego kurwa zejścia?
Śmierć.
No ze Skybase'a.
No teraz.
Niszczysz to, co ja niszczę.
Co teraz robimy?
Pitolu.
Ja mam pięćset kamienia.
O,
Chodźcie na
To chłopaki tak.
nie niszcz.
jądro, chodźcie na jądro z, y, metal zebrać.
Dobrze, luźno, panie kapitanie.
Tylko tam się biją, musimy być ostrożni. Oczywiście.
Jasne, panie. Jasne, panie Jakubie.
Ja mi się nie bij, bo się boję.
Kolega ma na imię Jakub Lewandowski, mieszka na, mieszka na ulicy Traugutta dwadzieścia osiem.
Nie, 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 nigdzie nie mieszkam.
<laughs>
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 Kod pocztowy osiemset osiemdziesiąt siedem osiemset osiemdziesiąt Brześć Kujawski.
Jak chcecie? Typ, typ, typ!
Numer mieszkania, numer mieszkania dwadzieścia pięć.
Pierwszy rywal! On ma krak, dawajcie do niego! On zdech!
Jedziemy w niego.
<laughs> Nie mam amunicji do M-ki.
Zabij niego.
Dajcie mi amunicję do M-ki.
Pan Kuba Lewandowski, numer PESEL jeden zero osiem sześć siedem osiem
O, M K! Ja mogę wziąć tą M-kę.
O nie,
Niechcący
Bo ja gram
panowie.
Ale
wziąłem itemy,
M K.
ona jest tłumikiem, a ty nie możesz.
przepraszam.
Panowie, na górze wylądował.
Zdech! Zabiłem! Brawo, Bartek.
Ej, panie Jakubie, jak mi się skończy ta broń, to nie mogę już jej używać?
Z...
Bo ona, ona ma...
No to możesz od, od nowa. Na mnie.
Okej.
To jest jakiś bambik.
Skończyła mi się broń, skończyła mi się broń.
Johnny Pork!
To mnie pierdzi.
Co to Johnny Pork?
A,
A kto zdech?
No i pork leży.
a, a.
No to ty debilem, no.
Ty, czarny, a mam brudną nogę.
Ej, to jest to samo, to mogę to wziąć, ale złote?
O, proszę, o.
Możesz, możesz.
Ty, wy, wyrzucaj to.
Prawie nogę, jo.
Dobra, musi... Kiedy chłopaki robią ten sky... Skybase?
Ja już zaczynam.
Już ja mogę robić.
Typ, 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 typ.
Typek. A jestem grzeczna,
Ma downa, on ma downa.
Oj, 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 spadłem.
uprawiamy jogę.
I co on robi? Ma downa. To był chyba jakiś aktor, też tak sądzicie?
Sądzę, że tak, właśnie
Tak.
właśnie już zaczynam.
O nie, kolega, kolega chyba boli Bebzon.
No jestem grzeczna, uprawiamy jogę.
<laughs>
Jak już wysoko jesteśmy, to jeszcze nie jest Sky Limit, co?
Łagi, hagi, hagi, łagi, panowie.
Gadek tam, gadek zamknij się.
Cho- chodźmy zrobić challenge z, challenge z kolorami musimy wykonać. Okej. Ja go robię już.
Gdzie to jest właśnie?
Żółty, niebieski, czerwony. Żółty, niebieski, czerwony. Żółty,
Transportuj macy na górę Skybase'u.
niebieski i czerwony.
A ty co już zrobiłeś?
Prawie zebrałem peł, pełne staki matce.
Niedobry.
Fucky, no ale wy.
Ty pierdzielone lampy.
Jestem prawie, prawie, prawie zebrałem pełne matce.
O, skubany gdzie wszedł. Skubany gdzie wszedł, człowieku.
A!
Let's go! Dostałem takie mocne bronie, że to szok.
I szybko, dajcie macy.
Skąd zaczynamy Skybase? Skąd zaczynamy, panowie, Skybase?
Dajcie mi macy.
Chodźmy do zona, chłopacy.
Panowie!
No kurwa, jestem tutaj.
Ale chodźcie do zona, panowie.
Panowie! Skąd zaczynamy Skybase?
No tutaj.
Już zacząłem.
Ja mam full wszystkiego, chłopcy.
Aha, jestem grzeczna, uprawiamy jogę.
No daj, bo ja muszę dokończyć.
Masz już sky limit?
Jest, jest.
Serio?
No aha, bo wy jesteście na Skybase'ie, a ja stąd poszedłem.
No mówię.
Co ty robisz, grubasie? Masz bandaż, łap tam. Jeszcze się przyda.
Dobra, robimy... O nie, skończyłem.
O.
Drewno.
Uff, dobrze, że jestem z wami.
Ej, rzuć mi mi te bandaże daj, a nie rzucaj mu.
Daj mi, daj mi drewno.
Okej.
Dobrze, Kuba, że dałeś radę wejść na ten Skybase.
Ja idę, ja idę farmić, daj mi tego meda.
Garnek. A macie, macie czym zejść?
Daj mi meda.
Macie tu wodę, dawaj go, skacz do wody. Daj. O, ale to było zarąbiste, Kacper.
<laughs> To było takie ice.
Mnie, co za prankster?
To garnek.
Co za prankster?
Niechcący, panowie, skolapsowałem Skybase, bo chciałem impulsem do was wejść.
Oh no, Negoran. <laughs>
No to co? Próba numer dwa.
No nie, no pany, no.
Próba numer dwa.
Zaczynamy jeszcze raz.
Okej, zaczynamy od nowa.
Nie, zaraz w dupę dostanie garnek.
Okej, zaczynamy od nowa nasz super epicko fajny challenge.
<laughs> Dwa w jednym, przypominam o widzowie, dwa w jednym.
Dwa w jednym. Po...
Oglądajcie do końca, bo tu się dzieje.
No nie mamy jeszcze sk...
Nie do połowy, do końca.
Tu się dzieje więcej niż w twoim całym życiu, stary.
Nie pożałujesz, dopóki nie spróbujesz. Polecam filmiki Jakub Lewandowski.
Bart...
Ulica Stronnicza dwadzieścia osiem, numer PESEL jeden zero osiem sześć siedem.
Bartek, bo to ma... Nie, te. <laughs> O, Iwo, jak ci idzie zbieranie?
Oczywiście to był żart. To był taki, to był taki żarcik, by kolegę upokorzyć.
Ja nie zbieram mas, ja buduję. Mamy Sky Limit. Osiągnęliśmy Sky Limit.
O, <laughs> osiągnęliśmy ten...
Ogólnie widz-, widzowie moim największym
Ogólnie fajne.
Dajcie
idolem
Chcesz macy?
masy.
w życiu oraz w rozwijaniu się.
Masz macy!
Moim największym idolem, na którym się wzoruję w życiu, to Kuba Lewandowski.
Widzowie.
Nigdy nie, nie znałem lepszego, czy nie znałem nigdy lepszego człowieka.
Garnek, masz fula? Macie małe poty.
Wychował mnie, wychował mnie jak byłem mały, zaadoptował mnie. Z kapusty wyszedłem tak
Ulecz się, garnek.
Widzowie.
naprawdę i mnie przyjął mnie pod moje skrzydło.
Gdzie patrzę?
Pod swoje skrzydło, a mi jebie skrzydło teraz.
A czemu ja tak wysoko skaczę w ogóle?
Ona jest pierwszą trochę, a mi jogę, jej.
Chyba mi lecą plamy spod pachy.
<laughs> Iwo, czy chcesz macy?
Nie. Nie. <laughs>
Jeśli, jeśli ktoś teraz...
Dajcie drewno, chłopaki, dajcie drewno.
Masz.
Jeśli ktoś teraz troluje grę, będziemy w, w lekkim
Okej, widzowie, czyli...
Małeś.
Okej, widzowie, czyli gramy solo na trio. Moi koledzy.
O nie, pomocy! Oni nas skolapsowali, co, co teraz się stanie?
<laughs> Nie, Lina.
Trafiłem wodę na szczęście.
Let's go, chłopaki.
Na szczęście zrobili...
Chodźcie po rzut. Typ.
Go.
Typek.
Robimy próbę numer trzy.
Typek na mnie, tu jest typek, chodźcie.
Kurde, kurwa, ma chłopaki.
Na początku zrobimy.
To YouTube.
Tutaj zaczynamy jeszcze raz, Kajmeza.
Let's go. <laughs>
To się zgadza, ręka w górę.
Dobra.
Chłopaki.
Drop to jest skrzynka, więc mogę wziąć go.
Jedziemy z tym.
Nie.
Panowie, jedziemy z tym, mamy pięćset, pięćset,
Masz...
Żartuję.
pięćset.
Laserem grasz,
Wyrzuciłem swój item.
Chodzimy.
garnek. Typy, typy, to właśnie na początku zabijmy typów, którzy są...
Pomocy, mogę, mogę ich tylko posmarować moim dezodorantem.
Bijamy się w nich, nie ma co.
Żeby im pachy nie jebały jak mi.
Pan, pan.
On jebie.
Dead. Zabiłem go w locie niczym Smarty Prime.
Trafił.
On śmierdzi.
Oczywiście dobiłem go moim miotaczem fiutem.
Ktoś zdech. Mama cię kocha, zdech.
Uj, jakiś brudas.
Ej, pokrzykamy
Daj mi go.
Let's go!
dezodorantem.
Kolejna likwidacja! Kolejny dzień, kolejne zwycięstwo dla O Gs.
Ja zajmie garnek.
Ty! Shiton!
Kurwa!
Uciekamy. Oni są, oni są za dobrzy.
Kolejny! Jaki ja jestem chyba dobry.
Dobijam.
Jak mi, ja, ja chyba śpię w nogach.
Pany, chodźcie tutaj zrealizować mnie.
Tam jest typ solo.
Ej, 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 lewy.
Duo. No nie spierdalaj. Oni też robią skybase chyba.
Panowie.
Zrezujemy naszego zioma.
Dawaj, dawaj. Ale pamiętaj, by grać pierwszą bronią ze skrzynki.
Double res.
Leć się, chcesz. Masz, masz małe potion.
Chłopacy, mam czy dacie radę mnie wyrezować jeszcze w tej rundzie?
Oni grają jak Dixony jakieś totalne.
Shiton! Robię mu shiton.
Zabijesz serio? Tam na, na, na high groundzie tak sobie stoi.
czterdzieści! Wywaliłeś mnie! Granatem impulsowym.
Zamordowany! Zamordowany! Kolejni!
Easy peasy.
A to z naszym kolegiem Bartoszem. Rumi! Rumi z K-pop Demon na mnie!
Musicie mnie wyrezować w Battlebusie.
Zabiłem ją.
I tak walnąłem bąka, po- widzowie, że śmierdzi, już mi się chce, nie chce mi się przyjść.
Oni grają jak dildos.
Easy peasy lemon.
<laughs>
Pierdala. Ma...
O, śmierdzi.
Mówię, świetno spod skrzydła.
Szkoda, że nie mam niczego do uciekania.
Chyba Kuba Lewandowski.
Typ na górze. On spierdzielił, co za Dixon.
Nie do.
On uciekł, on jest, on jest, on jest Dick.
Ej, ej, trzeba ska skabaza zrobić.
Dostał osiemdziesiąt osiem.
Ale bym go nie nadal.
On tu w tym budynku kampi Dix. Dich. Chłopaki, bo ja nie mam nic na biało. O kurwa, ja i chłopaki, bo dodam.
Nie dojadasz, bo ja go tutaj mam.
A ja nie mam nic na biało.
Masz, masz, no ja, Lisa.
Kurwa, typy. O nie. Pomóżcie mi, proszę.
Widzowie, nie podnosimy, bo nie podnosimy.
Tutaj, plecy, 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 plecy. Na górze tutaj.
O!
No tu, pomocy. No Kacper, Kacper. Tutaj. Kacper dobijania.
Starałem się.
Kapi, kapi. Ojojoj, chyba nam się nie uda ten challenge. Dawaj, Kapi. Iwo, pomóż mu. Iwo nie pomaga.
czterdzieści! czterdzieści!
<laughs> Dawaj, wbijaj.
czterdzieści white!
Na, na lewo. Rumi z K-pop Demon zabiłeś. Nice. Ulecz się, ulecz się, Kapi. Masz tutaj małe potki.
Fucking heli, T V D D,
Kacper, Kacper, dawaj, dawaj. Oni grają, jakby mieli krzywe D. On nie jest dobry, on tylko spami. On...
Bardzo mocno. Czemu daję nie...
To czemu zginąłeś od niej?
No bo spamimy. Dawaj, Kapi. Ajajaj, Kacper zginął.
Aj.
Ale walczył do końca.
Ej, bo ten Piton mnie dobija, ten piton mnie dobił.
Teraz wiara zostaje chwilę.
Iwo walczy o wagę zwycięstwa. Dla naszego całego zespołu i dla naszego challenge'u. Jeśli Iwo to wygra, challenge się wy- wykona.
Dawaj, Iwo, uciekaj. Brawo, Iwo, to było dobre.
Jeśli nie, to challenge.
Brawo, ma krak, dawaj, obij go. Jak go zabijesz, Iwo, jesteś mistrzem, jesteś mistrzem kung fu, jak go zabijesz.
Iwo ma teraz sytuację jeden na pięciu zawodników. Jeśli Iwo to wygra,
Amunicji nie masz przeładowanego, no, no, no.
To jest, ona się leczy, no, no po co ty go podjeżdżasz?
będę bardzo zadowolony.
O Jezus, ty jesteś bogiem tej gry.
Iwo sprzedał pompę za sto dwadzieścia.
Iwo, ulecz nas, ulecz nas, ulecz nas. Dawaj, reboot, reboot.
Ej, Iwo, uciekaj, uciekaj.
Reboot.
Run,
Dawaj, reboot. Uda się nam.
Prawdopodobnie
run, run, run.
Tu lub tu.
dzięki Iwowi wygramy ten challenge,
I...
Dzięki ci, Iwo.
ponieważ Iwo ma siedem killi.
A ja mam osiem. Typ
I w ogóle
A, a
to lewo, typ
łaski się z
nasz kapitan,
spierdzielaj. Typ, typ, typ.
mamą, tatą i bratem.
a kapitan naszego zespołu ma otóż
O nie, ja się
Iwo, masz cztery na jeden, ale to są boty, masz cztery na jeden.
osiem.
Iś, iś, iś.
No, no, weź Iwo, postaraj się wy, bo to film na YouTubie jest. No serio, dawaj, mam. Postaraj się, serio ci mówię.
Nie. Ale nie, serio, nie mogę teraz.
Góra, no to nie, oni są, dawaj, no idź, bo cię jeszcze kurwa serio zabiję.
Sezon po pięć bije. O nie, po dwa.
Nednij mu. O nie, on, on to, on to, on, czy on to zrobi?
Pompę sobie przeładuj.
Oj, oj, oj.
Dawaj, dawaj go, zrób go. Dawaj, let's go.
Nie robię muzyki, to tak czuję.
Let's go! Brawo Iwo, dobij go, dobij go.
Czy Iwo wykona nasz challenge?
Brawo Iwo, apteczka, weź medkit i, i masz. I weź jeszcze medkit.
Masz Iwo, masz Iwo dwa na jeden, jeszcze Marcin P uczył.
Iwo próbuje zrobić edita. Czy Iwowi to wyjdzie?
Lamar Jackson!
Dawaj Iwo, dobij go!
Iwo jest niezwykłym zawodnikiem.
Iwo, czy on to zrobi?
Iwo ma sytuację jeden na jeden.
Jackson.
Czy on to wygra?
Dzięki niemu zrobimy ten challenge.
Czy on to wygra? Czy on to wygra?
O Boże, on, on rusza, on rusza.
On to robi!
On ruszy.
On to robi!
Zacij się.
On zacina się!
On to robi.
Da, zabij go no!
O, jest zaboksowany jak puszka!
O nie! Let's go! Brawo!
Jest!
Brawo panowie! Zrobiliśmy ten challenge! <laughs> Zrobiliśmy ten challenge! Let's go! Let's go chłopaki! Let's go!
What the shit?
Dawajcie, do lobby wychodzimy chłopcy. Udało nam się.
O może to jest to.
Giereczkę.
Udało nam się. Let's go. Jeśli chcecie...
Proszę skauci, skauci, weźcie go do jakiegoś takiego profesjonalnego.
Brawo chłopaki. Jeśli chcecie więcej takich filmików, zostawiajcie suby i lajki. Chcecie coś powiedzieć na ko- chcecie coś, chcecie coś powiedzieć na koniec?
Czy mi komputer nie będzie... Chcę.
Kocham was, widzowie.
Chcę widzowie, pamiętajcie.
Dobra. Ja was żegna, żegnam was.
Numer PESEL to jeden zero.
Siema.